So you think you get injured after the 10 minutes? That's a crime.
Siemaneczko, ja jestem w Gironie i dzisiaj pokażę swój dzień treningowy na 7 dni przed startem, bo dokładnie za tyle się ścigam po raz pierwszy w tym sezonie. Zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, że będzie całkiem ciekawe. A teraz czas na rzeczy najważniejsze, czyli kawa. Jo. No dobra, także tak przeważnie zaczynam dzień. Całkiem spoko, bo jeszcze nie ma słońca, więc nie jest tutaj tak gorąco. Można sobie posiedzieć i na chillu popatrzeć, co się dzieje. Zaczynam od roweru, który będzie pierwszy. Także dzisiaj idę na rower górski. Jeżeli chodzi o dzisiejszy rower, to tak naprawdę nic specjalnego. 2 godziny luźno. Aha.
Zostało mi 30 minut, więc jeszcze se wjechałem tutaj na San Miguel. San Miguel to jest taki jakby zameczek na wzgórzu z 300 metrów powyżej Girony. Także jeszcze sobie to wjechałem i kończę. No dobra, to by było na tyle. 37,5 km, 2 godziny, 900 przewyższeń. Git. Dobra, czas na śniadanie, ale nie mam pieczywa, także zwijam do sklepu. No dobra, także dzisiaj na śniadanie będzie bagietka z jajecznicą. Jajecznica będzie z, to jest w miarę ciekawe, wydaje mi się, kiełbasą. Jest to kiełbasa z Szymbarka od moich dziadków. Także w sumie fajnie, bo dostałem chyba z 3 czy 4 kilo, jak tutaj przyjechałem i prawdę mówiąc to jak jem ją 2 razy, 3 razy w tygodniu, to się czuję, jakbym był u dziadków na wsi. Więc to jest fajne, niedługo będę miał kolejną dostawę, także co, zabieram się do roboty, bo jestem trochę głodny. Jest już godzina 11:40, więc trochę mi zeszło. Także tak to wygląda, kanapki z awokado i serem cheddar, plus jajecznica z cebulą i kiełbasą chłopską. Dobra, jep, jo. Kawa numer 2.
A tak przy okazji jeszcze, bo wspomniałem, że ten wyścig mam pierwszy swój w tym sezonie za tydzień. Jest to XTERRA w Czechach. Jest to jeden z 7 wyścigów w tym sezonie klasyfikowany w ramach Pucharu Świata XTERRA. Dodatkowo będzie on klasyfikowany też jako Mistrzostwa Europy U23 Federacji Europe Triathlon. Ja tam byłem rok temu i mam bardzo dobre wspomnienia, więc z przyjemnością wrócę. I co? Wyścig jest bardzo mocno obstawiony, bo tak naprawdę są wszyscy najlepsi zawodnicy ścigający się w triathlonie off-road, więc to mnie cieszy. A jeżeli chodzi o mnie, to ja tam jadę tak naprawdę bez większych założeń, takich stricte sportowych. Mam jakieś swoje, ale nie odnoszące się tam, <clears throat> porównujące się z innymi. Mnie bardziej cieszy, że w końcu będę mógł się ścigać, bo tak naprawdę miałem, zaraz będzie rok przerwy od ostatniego startu, spowodowany tymi dwoma kontuzjami, przez które przechodziłem, czyli złamanym kręgosłupem i zmęczeniowym złamaniem żebra. No dobra, idę na basen. No dobra, także w planie jest luźne, prawie 5 km, zadanie 6 razy 500, więc co, będzie długo, luźno i nudno. Lecę.
Skończyłem rozgrzewkę. Teraz 6 razy 500 w różnych kombinacjach zrobię, żeby się nie zanudzić. Połowa minęła, więc wjeżdża żel i zaraz wyciągam sprzęt. Wyszła piątka, w sumie całkiem spoko. W miarę szybko minęło. W Szparze mają takie babeczki marchewkowe. Rewelacja po treningu. A w środku jeszcze mają takie cytrynowo-śmietanowe nadzienie. No jest naprawdę solidna. No dobra, czas na obiad. Wczoraj zrobiłem se trochę więcej. Zdaję sobie sprawę, że nie wygląda to najlepiej, zwłaszcza na tle upieprzonej kuchni. Ale jest to ryż z kurczakiem, cebulą i wieloma przyprawami, plus do tego mleko. Także jest naprawdę git. Dodam tylko trochę Karolinki Reaper, co by za mdłe nie było. Oj, chyba troszkę za dużo. Ale cóż. O kurde, no jest ogień z tą Karoliną.
No dobra, zjadłem ten obiad i jest już prawie 16. I tak sobie uświadomiłem, że poza tymi treningami to w sumie nic nie zrobiłem dzisiaj. Więc zabieram się za pakowanie roweru. Jeżeli chodzi o walizkę rowerową, to ona jest w tym pokoju. Pewnie widzieliście w swoim życiu czystsze mieszkania, ale nie ma co gadać. Dobra, ja ją wyciągnę teraz na korytarz i będziemy działać. Dobra, to się udało. Zaczynam od umycia roweru jednak, bo nie chce mi się brudnego potem wyjmować. Jeżeli chodzi o proces pakowania tego roweru do walizki, to w tym przypadku muszę zdjąć pedały, koła i odkręcić hak. Rama, w sumie cały rower już jest włożony. To jest poprzypinane takimi pasami na rzepy. Tu wszędzie. Także jest stabilne, się nie rusza. I to w zasadzie wszystko. Trzecia kawa, co znaczy, że zbliża się bieg. I bieg wyjątkowo dzisiaj będzie nie samemu. Idę biegać z Tymonem i Santim, czyli z chłopakami, z którymi w sumie realizuję tu większość treningów. Także co? Jest 17, myślę, że tak w ciągu godziny powinniśmy zacząć. Dobra, dobija 18:30, także lecimy z chłopakami na bieg. Ja będę biegał z tym. Rzadko mi się to zdarza, albo raczej się nie zdarza, ale biorę pod uwagę to, że może być gorąco na wyścigu, więc chcę się przyzwyczaić do biegania z czymś w ręce, a poza tym przynajmniej węgla będę mógł teraz dostarczyć, także co? Idziemy.
Oczywiście przyjść na czas to jest grzech, także już 3 minuty, obaj spóźnieni. Nagrywać będę.
Vlog z czego?
Z dnia.
A co? Opowiadaj.
Santi, do you mind if I speak Polish?
What?
Can I speak Polish?
Yeah.
This water is warm, so.
You drink, man.
Your stomach will be fucked up. It's warm, so.
Half an hour into the run. Do we follow this direction or we get back?
Walk back.
But if we get back, what will we do for the next half an hour? Because we have 1 hour.
No, yeah, let's do the loop.
So let's do the loop.
Unless you think you get injured after the 10 minutes more.
We can take a bus.
No, it's like it's 21.5 probably.
Shall we go? It's 10 minutes more of running. 10 more minutes.
10 minutes more?
It's... Jakby ktoś się nie zorientował, to tam w tle jest bardzo piękny kościół.
Łeb ma za duży.
Are we gonna stop every 30 minutes?
That's an apple.
Yeah, but this no. This is no apple, man. It's
This one looks good, no?
Santi, you look like someone who would like to try this.
You need it.
you wash and I you wash.
Yeah. You're the one without gel.
That's a crime.
So good.
It's a crime caught on camera, Santi. Congratulations.
The best apple of my life.
<laughs> The Girona police is coming for you.
<laughs> Let's clean it.
<laughs> You're hungry, no, Santi?
My season is so long.
No. Przestał padać i jest ładny widok. That's the last scene.
Come on, actually.
Okay. Thank you, Santi. See you.
Thank you, see you, man.
Oh no.
Good night.
Okay. Thank you for the run. See you soon.
See you for you, man. See you. Good luck for the
Brawo.
Off.
race.
Okay, I walk from now. No i proszę, jak ładnie wyszło. 1,5 godziny, 18 km. Ciekawi mnie średnie tętno. Strzelam 119.
Sprawdźmy. Nie sprawdzałem. Naprawdę to był strzał w ciemno. Dobra, elo. Yo!
Yo.
I w ogóle na koniec tak, jak się żegnałem jeszcze z Santim, powiedział mi good luck for the race, bro. I wtedy tak do mnie dotarło, kurde, jak zajebiście jest to w końcu usłyszeć ponownie. Także no fajnie, fajnie. No, koniec na dzisiaj z treningami. Jest po 8. Czas na kolację. Tu się chciałem jeszcze kolacją pochwalić. Kaszka manna, którą ostatnio jem 5 razy w tygodniu jakoś. Na dole mamy banana, musli i orzechy z jakimiś rodzynkami. A u góry jest łyżka kremu pistacjowego, która się rozpuściła, także całkiem spoko. No dobra, także no właśnie dzień treningowy. Pewnie jak można się domyśleć, nie jest to taki specyficzny dzień treningowy na tydzień przed startem, ale wynika to z tego, że ja po kontuzji dość późno zacząłem tak naprawdę trenować, w związku z czym nie było tyle czasu na zbudowanie bazy i tak dalej, więc ten tydzień jeszcze wykorzystaliśmy, żeby po prostu zrobić normalny trening i nie ma tu takiego specyficznego taperingu pod ten wyścig. Po prostu zluzuję od przyszłego tygodnia, jak już będzie podróż i tak dalej. Bo co, na dzień dzisiejszy wydaje mi się, z tego co widziałem, mam 24 godziny do tej pory, czyli pewnie jutro będzie jakoś 26, może z małym hakiem, bo coś tam pojeżdżę z rana luźno, no i to będzie tyle na ten tydzień. Także tak naprawdę można powiedzieć, że dzisiaj to był taki ostatni pełnoprawny dzień treningowy. No i od jutra zacznę gdzieś tam odpuszczać, więc mam nadzieję, że będzie to wystarczająco. Myślę, że tak. Nie czuję się jakiś zmęczony. Zabieram się, bo mi kaszka stygnie. Dzisiaj trzeba zainwestować w regenerację. Wczoraj zapomniałem dograć końcówki, także zrobię to teraz. Właśnie jestem w drodze na lotnisko, także tu są moje dwie walizki i plecak. I co? Dzięki wielkie za oglądanie. Może widzimy się w Czechach. Yo!